Witam, elo, cześć, siemanko, ja nazywam się JustMrMatthew, a to jest kolejny odcinek Piły. Zapytacie, dlaczego Piły, przecież Piła się skończyła. Tak, ale nagrywam wam jedyny, jaki istnieje dodatek. Dodatek, który jest nieoficjalny. Pewnie by ich było więcej, gdyby Piła nie została ściągnięta ze Steama. I teraz nadmienię, że jedynym minusem dodatku jest to, że jest po angielsku. W sensie gra jest po polsku, ale wszelkie cutscenki, napisy są po angielsku. Mi to nie przeszkadza, moim widzom może tak, dlatego staram się, będę się starać na bieżąco tłumaczyć dialogi na polski po prostu, o co tu chodzi i tak dalej. Także lecimy sobie. Tutaj jest chwilę czarny ekran i zaraz nam się zacznie gra. Dodatek, moi mili, dzieje się po oficjalnym zakończeniu pierwszej części gry, po ścieżce Prawda i sterujemy Melisą. Dodatek nazywa się Truth, czyli Prawda, i jest to tak zwany Jigsaw kontra Melissa. Tu z tego, co mi wiadomo, nie ma żadnych interakcji możliwych, więc to jest tylko, że tak się wyrażę, dodatek, te podwórko. Tutaj nie wiem, co to jest, czy to jest dom Melisy, czy o co chodzi. Tu nie ma nic, w kibelku nie ma nic, tu nie ma nic. Look. Kurwa. <laughs> Mać. Jezu, na samym początku ta gra mnie już tak straszy, że zawału dostaję. Półki, czyli łącznik. Półki też były napisane po angielsku. No i z tego, co widzę, to tutaj mamy jedyne wyjście. O, tap.
Just calm down.
Don't you tell me to calm down.
Uspokój się. Nie mów mi, żebym się uspokoiła.
You don't have the right.
Nie masz praw.
After Steven died, when you stood there in your uniform and told me there was nothing you could do, did that make you feel better? Did it?
Po tym, jak Steven zmarł, przyszedłeś do mnie w mundurze i powiedziałeś, że nic nie możesz zrobić. Czy czujesz się lepiej? Dobra, skrzynka zasilająca, czyli w dodatku też mamy to przeklęte sterowanie myszką i przeklęte elektryczne główienka. Dobra. To musi iść tak. To musi iść pewnie tak. O kurde, muzyczka się zakręciła.
Nie, to było dobrze. To w sumie mi chyba nie jest potrzebne. A może i jest. Wiecie do czego? Do tego. Nie, to musi iść tak. Więc to musi iść tak. To pewnie będzie szło tak. A, tam ktoś jest. Tam ktoś idzie, a ja już dostaję zawału. O, dobra, udało mi się. I to chyba były moje kroki. Tylko po co mi była ta skrzynka elektryczna? Cholera go wie. Zamknięte. Czyli musimy iść tutaj. Podejrzewam... Nie możemy iść tutaj, kurde. A, bo pewnie zawór muszę zakręcić, ale ten zawór nie chce mi tu, kurde, działać. To co mam, kurde, wrócić? Bo w ogóle nie widzicie, że to jaki tu jest... Nie wiem, czy to jest bug, czy to jest celowo zrobione, ale w ogóle nie ma tu życia. Dobra, na górę mogę wejść. Ups.
Hello. It's time to wake up and see what your life has become. I want to play a game.
W ogóle nie wiem, czy ten telewizorek to nie był z filmu. Bomba. Bomba, Melissa krzyczy. Magnetic Puzzles. No dobra. Easy peasy. O, życie mi się pojawiło. Key. Fake. Magnetic Puzzles wersja druga. Ale to było proste. Ja pierdzielę. Ale tu są trzy skrzynki. No właśnie, Magnetic Puzzles wersja trzecia, która już chyba nie jest tak... A nie, też jest easy, easy, easy. Za łatwy ten mod. Póki co przynajmniej. <laughs> Jaka cutscenka. Już myślałam, że umarła. O ja pierdzielę. Dobra, wstawaj, nie panikujesz, kobieto, tak to nic nie ugrasz.
Czy to nie zakład psychiatryczny i to też taka melodia straszna? O, kasetka chyba od Jigsawa. Tak? Albo i nie. Po prostu sekretarka zwykła. Uuu.
Congratulations. You are still alive. Most people are so ungrateful to be alive.
You sick fuck.
Sick fuck.
But not you. Not anymore.
O ja pierdolę. Jezu, ciarki mnie przychodzą.
I can't take it!
Nie zniosę tego. Tylko teraz, czy to jej się wydaje, czy to faktycznie jest w tym pokoju? Chyba jej się wydaje. Tak, z widy ma z tym, co było. Popchnęliśmy Billy'ego. Billy sobie wylądował na łbie. Skrzynka Jigsawa, ale nie mam tych zębatek. A jak to jest skonstruowane? Ona była w bucikach tu zamknięta. Książka. Lalka. To te lalki, kurde, z psychiatryka. Ja pierdolę, co to jest za zawał. Zamek szyfrowy. Tylko teraz jaki jest klucz do tego zamka szyfrowego? Tego na pewno nie da się otworzyć? Nie, tego na pewno nie da się otworzyć. Tutaj może było coś ukrytego. Nie, tu nic nie było ukrytego. Się da zamknąć tę wiadomość. Wracam na dół, może tam mi się coś odblokowało. A jak nie, no to zajdę na dwór. Myślałam, że już nie będę miał tyle zagwozdek. Nie no, tu hapsy są ewidentnie zbagowane, bo chodziła po szkle i nic jej się nie działo.
A myślę, że ten dwór nie jest jednak dekoracyjnie. Tylko coś tu znajdę. No chyba, że jest dekoracyjnie po to, żeby pokazać, że właśnie tutaj bombę wyrzuciło. 7, 16? Nie wiem, że to była bomba, ale może to jest jednak podpowiedź. 7. Może 3 siódemki w takim razie. Nie. Nie 3 siódemeczki. Jest zamknięte. Skrzynka Jigsawa. Dobra, moi mili, ja tu zrobię cięcie i jak coś ogarnę, to wrócę do was.
One eternity later.
Dobra, moi mili, wróciłem na dwór. Okazało się jednak, że tym szyfrem bezsensownie się bawiłem i tutaj w śniegu, jak przyszukamy, o, wytarła sobie rączki, bo jej zimno, mamy zawór. A po co nam ten zawór? Już wam pokazuję. Z tego co widzę, to ten odcinek pewnie wyjdzie, że z 40 minut. Ale tak, tutaj to nie chodziło o to, tylko tutaj, jak się wdrapiemy, to mamy regulator ciśnienia. On jest tutaj o tyle łatwiejszy, że tu nas nie zabija tyle taki gaz, więc nie jesteśmy w takim stresie, że musimy to robić raz, dwa. No dobra, i to jak zwykle jest złe pierwsze próby. To jest chyba dobra. Kurde, tego tam ktoś za każdym razem chodzi. Powiem, że będzie się łączyć tak pewnie jak zwykle. Więc czyżby to dalej było źle?
No dobra, i tak jak widzicie, udało mi się zablokować zawór. Także teraz możemy sobie iść do dołu. Tutaj mamy drzwi zamknięte. Klucz. Klucza nie mam, kurde. Drzwi otwórz. What the fuck? O co tu chodzi? Może coś innego mi się otworzyło? Drzwi, tu nie ma drzwi. Co ty, kurde, tutaj mi... W wodzie coś było? Nie. Bez jaj. Klucza nie mam. Gdzie jest, kurde, klucz? Ja gdzieś chyba klucz widziałem, tak mi się wydaje. Tylko kurde, gdzie? Wracamy w takim razie na górę. Powiem wam, że jest to w cholerę skomplikowane. Ale to jest naprawdę takie do ciężkiego do myślenia się, bo mamy 7. Mamy dwie książki. Nie wiem, kto w ogóle na to mógłby wpaść. I tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery i 5. Czyli 7, 2, 5. Ja nie wiem, co twórcy mieli we łbie, żeby wymyśleć coś takiego. Ale naprawdę trzeba być bystrzakiem, żeby na to wpaść. No tak czy siak, dostaliśmy się do kolejnego pokoju. Tutaj mamy koła zębate, więc wrócimy sobie do skrzynki Jigsawa, która była bodajże tutaj. No i trzeba to rozwiązać. To będzie za łatwe, myślę. Dobra. Klucz do oddziału jakiego? Cholera wie jakiego oddziału. No tak czy siak możemy już iść na dół, także Melissa, ruszaj tyłkiem, ruszaj tyłkiem. Jesteś w pułapce, a kręcisz dupą, jakbyś była na wybiegu. No. Jezu, jak te gry stare były takie denerwujące, że się w nich nie dało biegać. Znaczy ona niby biega, ale ona to bardziej dupą kręci.
Dobra, co my tu mamy? Bombę. Bombę, dynamit, dynamit, dynamit. Biegnij, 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 mała, biegnij, mała. Biegnij, różowa, biegnij. No i co się wydarzy teraz? Pyry, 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 pyry. Aha, moi mili. No dobra, taka trochę bezsensowna ta modyfikacja, że tak się wyrażę, krótka. Ja wiedziałam po kanale Asasyna, że ona jest krótka, ale tak naprawdę ta modyfikacja nie wniosła nic, nie wiem nic i równie dobrze mogłoby jej nie być. No ale pokazałem wam, że coś takiego istnieje, to jest też nieoficjalne, wiemy, że komuś za darmo nie chciało się robić dłuższej wersji. No i co, moi mili, widzimy się już w kolejnej serii, kolejnych trzech seriach. Jedną na 100% będzie Harry Potter, no bo jednak Harry Potter ma swoich fanów i jest na czele przynajmniej na ten moment w prowadzonym głosowaniu. Ja się z wami na ten moment żegnam, cześć.